To jak? Twierdza Krzyżowiec, jednak dzisiaj moim celem będzie przetrwanie na wyspie. Zacznijmy jak zawsze, czyli od stworzenia mapy. I nie, nie będzie to mapa idealna. Powiedziałbym nawet, że będzie miała sporo niedociągnięć. Mimo wszystko nie ma co psuć niespodzianki. Rozpocząłem od wyznaczenia samej wyspy, potem pozostało tylko zamiana terenu, w tym przypadku na ocean. W sumie to nic trudnego, dlatego też bez zbędnych ceregieli weźmy się za kolejny krok, jakim było dodanie detali do części wodnej. W skrócie, tworzyłem małe wysepki. Wziąłem piach, od co stawiałem go w losowych miejscach, po czym wznosiłem wysokości, aczkolwiek nie wyglądało to najlepiej. Z tego powodu delikatnie pomniejszałem góry, by lepiej to wyglądało. Oprócz tego należało dodać tam kilka dekoracji, jak na przykład roślinność, gdzie się dało umieściłem drzewa, a w innych miejscach krzewy. W następstwie nadszedł czas na dodawanie pomniejszych głazów, wskutek czego małe wysepki wydają się teraz kapkę większe, a zarazem bardziej niebezpieczne. Nie wiem jak wy, ale ja bym nie chciał rozbić się o takie głazy. Kolejno zabrałem się za większe kamienie, wybrałem jedną wysokość i tutaj różnie. Czasami dokładałem do istniejącej już wysepki, a innymi razy tworzyłem nowe. Z czasem brałem coraz mniejsze głazy i dokładałem ich coraz więcej, by to wszystko nie wyglądało tak samo. Gdy już byłem zadowolony z efektu, mogłem przejść do naszej tytułowej wyspy. Uznałem, że będzie ona miała różne wysokości. To jak? Należy najpierw wyznaczyć, gdzie będzie wyższy teren, gdzie mniejszy, a potem cała reszta. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie lajki i polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Piękne, a zarazem wielkie dzięki. Moim ideą było również, by ta wyspa była delikatnie górzysta. Z tego powodu na końcu mapy umieściłem najwyższy możliwy teren, o który niebawem zadbamy. Pomysłem było stworzenie efektu, jakby tam dalej wciąż jednak coś było, jednak były to góry niemożliwe do zdobycia. Poza tym należało zadbać o wyrównanie terenu, by to wszystko nie było takie płaskie jak ściana. Osobiście uwielbiam wpierw pobawić się wysokością, wyrównać to, aby później to podcinać w intencji osiągnięcia kilku różnych wysokości. Finalnie postawiłem wielkie głazy, chociaż nie wyglądają one tak dobrze jak w zwykłej twierdzy. Mimo wszystko i tak zdecydowałem się na te głazy. Najwyżej zaraz będziemy kombinować, jak to dopracować. Po umieszczeniu głazów po jednej stronie należało to samo uczynić po drugiej stronie. Oczywiście nie będzie jeden do jeden to samo. Bardziej chodziło o powtórzenie kroku. Całkiem dobrym pomysłem wydawało mi się również umieszczenie najmniejszych głazów na wodzie. Jakby części kamieni, które znajdowały się na wyspie, spadły i teraz są na wodzie. No i teraz mamy niebezpieczne miejsce. Wyrównując wysokości, okazało się, że automatycznie to niszczy głazy. Ewidentnie edytor w Krzyżowcu różni się od tej zwykłej wersji. Jednak nie jest to problemem, zaraz naprawimy to, co popsułem, a nawet dobrze wyszło, ponieważ podoba mi się aktualny efekt. Obecnie należy umieścić masę kamieni przy najwyższej wysokości, by jak wspomniałem, stworzyć efekt góry, niemożliwej do zdobycia. W tym momencie również uświadomiłem sobie, że nie muszę tych wszystkich głazów stawiać pojedynczo. Równie dobrze mogę przytrzymać lewy przycisk myszy i jechać z nimi po całości. Powiem tak, <laughs> umiliło to grę po stokroć. Po umieszczeniu głównych wielkich głazów schodziłem do coraz mniejszych, aż w końcu uzupełniłem cały teren.
Widząc przednią część wyspy, uznałem, że i ona potrzebuje kilku usprawnień. Gdzieniegdzie wysunąłem górę jeszcze bardziej, by dodać do niej niestandardowych kształtów. Ponownie powtórzyłem kroki z wyrównaniem terenu, jak i odcięciem go. Zapomnieć nie możemy o dodawaniu głazów, chociaż dodawałem w niektórych miejscach najmniejsze możliwe głazy, by bawić się perspektywą, dodać więcej efektu trzy D, niżeli faktycznie tutaj się znajduje. Gdy już stworzyłem plażę, umieściłem masę kamyczków, a nawet parę roślinności, postanowiłem stworzyć miejsce, skąd będą nadchodzić ataki. Wytworzyłem małą, pomniejszą wysepkę, do tego dodałem masę piachu, a nawet brud. W sumie to nic skomplikowanego. Obecnie planowałem zająć się zielonymi terenami. Dawałem je blisko głazów, problem polegał na tym, że nie sprawdziłem, czy da się na tych terenach zbudować jakiekolwiek farmy. Cóż, w grze czeka mnie trudniejsza sprawa, ale jakoś dam radę. A mogłem dać więcej tych zielonych terenów, ale co tam, to ja się będę męczył, nie wy. Po umieszczeniu oaz nadszedł czas na postawienie drzew. Nie licząc samych drzew, przydałoby się również kilka krzewów, by mapa wydawała się bardziej zróżnicowana, ale co ważniejsze, bardziej dopracowana, a nie tylko kilka drzew i robota zrobiona. Oprócz tego umieszczałem kaktusy i nie tylko na pustynnych terenach, by tchnąć w to miejsce trochę życia. Tak czy inaczej, najważniejsze jest dobre zbalansowanie liczby elementów i pustego terenu, by gracz wciąż mógł się rozwijać, mapka mapką, ale dajmy graczowi możliwość do gry. Stworzyłem małą wyrwę w górze i w tym miejscu zrobiłem złoże rudy. Skoro ruda żelaza już jest, przyda nam się również kamień na rozbudowę. Nie wiem czemu, ale to miejsce wydawało mi się ku temu idealne. Umieściłem sporo kamienia, nie żałowałem go sobie. Na domiar tego parę dekoracyjnych wielkich głazów i to już wszystko. Kolejne miejsce jest zamknięte. Był to dobry moment na dodawanie zwierzyny. Jak się później okaże, z wielbłądami nie da się nic zrobić. A łowcy z kolei nie polują tutaj na króliki. Aczkolwiek nie, nie wiedziałem tego na początku i dowiedziałem się dopiero dużo później, no ale do tego jeszcze dojdziemy. Pamiętacie, jak wspomniałem o pomniejszych głazach i zabawą perspektywy? No tak, aby dodać jeszcze więcej głębi, niżeli faktycznie jest, postanowiłem dodać jeszcze więcej tego. Bądź co bądź, tak prezentuje się finalna wyspa. Pora na niej przeżyć, a jeśli będziecie chcieli na niej zagrać, to wrzucę ją do pobrania. Niektóre ustawienia wydawały się dosyć jasne, jak najazdy, zdarzenia losowe, ale co robiły potężne moce i potężne oddziały, nie miałem pojęcia. Po chwili się okazało, że już wiem, co dają potężne moce, dlatego też zdecydowałem się na zresetowanie mapy i odpalenie jej bez tej opcji. Chociaż tryb potężnych oddziałów dalej pozostaje dla mnie tajemnicą. Mogę się domyślać, co to robi, ale nie jestem tego pewny. Jeśli wiecie i chcecie mnie wyprowadzić z niewiedzy, to byłbym bardzo wdzięczny.
Wybierz miejsce na spichlerz.
W każdym razie, pora stworzyć nasze ogromne królestwo i przeżyć na tej wyspie tak długo, jak nam się uda, gdzie będę atakowany co pięć minut, plus do tego będą się dziać losowe wydarzenia.
Potrzeba drewna.
Aż jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków To dopiero początek.
Pan skarbca bez zmian, mój panie.
Właśnie, kolega przypomniał mi o wprowadzeniu podatków. Jak widać, myśliwi nie chcą łapać królików.
Dzień dobry, wasza wysokość.
W takim wypadku nie wiem, po co są te króliki. Drwale ścinają drzewa, a mi nie pozostaje nic innego jak oczekiwać, aż dostarczą drewno do magazynu. I tak, dzisiaj zagramy bez targowiska, a przynajmniej początkowo było takie moje założenie. Nie dość, że muszę czekać na drewno, to jeszcze lwy zjadają mi mieszkańców. Ale mniejsza z nimi, gorzej, że atakują drwali, tym samym przerywają dostawy drewna.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Mało tego, nie ma tutaj praktycznie miejsca na budowanie farm. Z uwagi na ten fakt zdecydowałem się na farmę pszenicy, by wyciągać z oaz jak najwięcej, a lwy niezmiennie zjadają moich mieszkańców. Zaraz jeszcze ataki wroga i nie będzie ciekawie. Z tego powodu zdecydowałem się na zresetowanie mapy. Powtórzyłem kroki z budową, chociaż teraz wszystko zainwestowałem na początku w drwali.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Kiedy magazyn był pusty, przeniosłem go bliżej pracowników. Może dzięki temu lwy nie będą mi przeszkadzać. Na pewno ekonomia w naszym królestwie na tym zyska. Lwy jedzą kmieci, drwale spokojnie pracują. Jak dla mnie sytuacja win-win. Jak się później okaże, na mapie jestem w stanie umieścić dwie farmy pszenicy. To też od razu to zrobiłem. Lord w końcu dostał zadanie bojowe, które polegało na pozbyciu się zagrożenia, a kiedy nikt mnie nie atakował, mogłem przynajmniej skupić się na rozwoju. Kiedy pokaże się pierwsza pszenica, przyda nam się młyn. Starałem się zmieścić jeszcze więcej farm, jednak jest to niemożliwe. A trzeba było dać więcej oaz, a nie sobie ich żałować. No ale cóż, teraz tego nie zmienię. Przynajmniej skład zapasów mogłem powiększyć.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Widzicie, jacy kulturalni ludzie?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Wskutek tego wybuduję im nawet piekarnię i wcale to nie jest tak, że żarcie mi się powoli kończy. Obecnie wygląda to w porządku. Farmy są, piekarnie są, pierwsze materiały pod budowę płyną. Problemem może okazać się pierwszy atak. Myślałem, że po tym jak skończy się czas pokoju, od tego momentu będzie liczony te pięć minut do pierwszego ataku. Ale jak ja się później na tym oszukałem.
Skarbca bez zmian, mój panie.
Dopiero co zacząłem produkcję broni, a to już był atak. Na szczęście sprzyjało mi szczęście, ponieważ w tym samym czasie pokazał się event polegający na tym, że bandyci do mnie dołączyli.
Kilku banitów z lasu zdecydowało się...
Tu pojawiło się coś ciekawego.
Kilku banitów z lasu zdecydowało się...
Wrogowie nie atakują ze znaku, tylko z rudy żelaza. Pewnie dlatego, że jest to jedyne miejsce, gdzie znajduje się ląd połączony z krańcem mapy. O tym również muszę pamiętać na przyszłość. Niemniej jednak łucznicy rozprawili się z wrogiem, a moje królestwo przetrwało dzięki szczęściu. Armia jest, ale to nie znaczy, że nie będę potrzebował ich znacznie więcej. Przyda się nam również kamień, by postawić pierwsze mury. Aktualnie skupiłem się mocno na rozwoju militarnym królestwa. Wydobycie kamienia pod elementy obronne, jak i produkcja broni szła niemalże na trzy zmiany. Dostawiałem nawet piekarnię, by dawać chłopom więcej żarcia, tym samym móc pobierać od nich większe podatki. Ale jak to w takich momentach, nie może być za dobrze. Atak wroga, a do tego wszystkie budynki zaczęły mi płonąć. Przez wroga nie mogłem ich zniszczyć, nie miałem studni, także mogłem tylko obserwować, jak całe moje królestwo diabli wzięli.
Złoto wpływa do naszego skarbca.
Jeśli miałbym patrzeć na pozytywy, to przynajmniej wróg został pokonany przez ogień, ale nie wiem, czy to jest jakkolwiek pocieszające. O tyle dobrze, że trochę drewna miałem w składzie zapasu, po tym jak wrogowie należeli do przyszłości plus ogień, Ustał, mogłem przejść do ponownej budowy królestwa. A takie było piękne królestwo. Kto w ogóle wymyślił coś takiego jak pożary? Świetnie, i cały progres poszedł. Ja jednak nie zamierzałem się poddać.
Idę do naszego skarbca, ser.
Kilka budynków przetrwało. Zmniejszyłem podatki. Wybudowałem spichlerz. Czym prędzej rozpocząłem wydobycie drewna. A że mąka była w składzie zapasów, od razu rozpocząłem produkcję chleba, by ludzie nie uciekali mi z zamku. Obecnie potrzebuję odbudować wszystko, w tym kamień.
Ludzie opuszczają.
Szkoda tylko, że tyle drewna nie mam.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Zgadnijcie, co mogło stać się po chwili? Dokładnie tak, kolejny pożar.
Budynki płoną, ser.
A ja dalej studni nie mam. Zanim wrogowie się zbliżyli, zdążyłem usunąć parę budynków, tym samym odzyskałem część drewna. Jednak nie było tego dużo. Oponenci znowu spłonęli w ogniu, a ja ponownie musiałem odbudować całe królestwo. Gorzej tylko, że z każdym takim razem drewna miałem coraz mniej. Piekarnię może i mam, gorzej tylko z czasem, bo zaraz będzie kolejny atak, kolejny event, a ja muszę tutaj od nowa budować królestwo. Farmy zostały odbudowane, tartaki podobnie, chociaż ta nazwa to jakaś herezja,
Potrzeba drewna.
Nasze zapasy żywności stan skarbca bez zmian, mój panie.
powinni zmienić nawet w twierdzy na poprawną nazwę, czyli kopalnia drewna. Zawczasu wybudowałem studnie przy najważniejszych miejscach. Drewna mało i jak ja mam tutaj budować? Pozostało mi tylko czekanie, co nie jest po mojej stronie, bo jakby nie patrzeć, no to co pięć minut jestem atakowany i dzieje się losowe wydarzenie, na przykład pożar.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Także nie działa to na moją korzyść. A ja dalej operuję na armii, którą dostałem na początku gry. Pomijam fakt kolejnego ataku. Gra uznała, że drzew nie będę miał.
Wiele drzew obumarło suszy.
Nie no, świetnie.
Wiele drzew obumarło suszy.
W tej chwili uznałem, że moje wyzwanie bez targowiska staje się kapkę niemożliwe, dlatego pozwoliłem na postawienie go i kupowanie tylko i wyłącznie drewna, niczego poza tym. A ataku możemy w sumie powiedzieć, że był i to tyle. Nie było to żadne zagrożenie. Bieżąco widziałem światełko dla tego świata. Gra teraz nie robiła się taka zła. Rozpocząłem produkcję broni i udało mi się odbić z dna. I to dwa razy. Kiedy zebrałem więcej jedzenia, postanowiłem je rozdawać mieszkańcom na rzecz pobierania większej ilości podatków.
Za mało pracowników, aby ten obiekt suszy.
I nie, nie postawię kolejnej farmy, nawet kiedy już wyciąłem drzewa. Wciąż jest to niemożliwe.
Nie można.
Niedobrze. W intencji produkowania skórzanych pancerzy usunąłem farmę pszenicy, ażeby móc postawić serownię. Chciałem nawet zamknąć to miejsce, by wrogowie pokazywali się przy znaku, ale nic to nie dało. Może oprócz tego, że moi łucznicy niszczyli przeciwników, zanim ci zdążyli cokolwiek zrobić, ale nie, nie będziemy dzisiaj cheesować gry. Dlatego też postanowiłem usunąć mur. Po postawieniu koszar, pierwsze co, to zabrałem się za szkolenie kuszników. Na wszelki wypadek umieściłem więcej studni. Ja naprawdę już w tym podejściu masakrycznie obawiam się pożaru. Uznałem również, że jest to dobry czas na rozwój obronności. Powstała pierwsza wieża, do tego mury, gdzie umieściłem kuszników. Rozpocząłem produkcję żelaza, by niebawem móc szkolić ciężko zbrojnych. Mimo to koledzy długo to nie popracowali, zaraz nadszedł atak wroga i mi to zniszczyli. Co więcej, kuszników było za mało, wrogowie wprawdzie wdarli się do centrum królestwa, ale poza tym nie uczynili niczego więcej. Powiem tak, trzeba zadbać o to królestwo, by było gotowe, aby odeprzeć więcej ataków.
Potrzeba nam broni, ser.
Na pozycjach. Ru...
Panie.
Budynki płoną, ser. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Pożary tym razem nie są mi straszne, chociaż łucznicy konni są bardzo denerwujący, gdyż moi łucznicy mieli ogromny problem, aby się ich pozbyć. A zarazem przy tym ataku straciłem wszystkich kuszników. Przynajmniej obecnie udało mi się zamknąć miejsce, skąd mógłby mnie atakować wróg. Myślałem, że teraz wszystko pójdzie z górki. Wystarczy produkować kuszników, mieć ich coraz więcej, wydobywać kamień i tak dalej, i tak dalej. Przy czym będę mógł zabrać się za budowę ładnego zamku. Wszystko brzmi pięknie, ale gra uważa co innego.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Nagle zaatakowali mnie bandyci i ci akurat pokazali się przy znaku. Gdy zauważyłem liczbę pałkarzy, która biegła w stronę mojego królestwa, wiedziałem, co to wróży. Mogłem tylko patrzeć, jak królestwo było obracane w ruinę.
Potrzeba nam nowych
Mogę się pocieszyć przynajmniej tym, że bandyci nie atakowali lorda i jednostek na siedzibie. Taki plus. Po raz kolejny, moje królestwo zostało zniszczone.
Tylko ci wiecie, złoto spływa do...
To jednak jeszcze nie koniec.
Ludzie opuszczają.
Od razu zabrałem się za agresywne kupowanie drewna i szybką odbudowę. Nie zdążyłem postawić kilku budynków, a tu już pokazał się kolejny atak. Mało tego, ostatnie drzewa, jakie pozostały na mapie, powiedziały papa.
Ser, drwale donoszą, że wiele drzew obumarło.
A to, co się stało potem, no cóż, wiedziałem, że może się to skończyć tylko w jeden sposób.
Obiekt jest atakowany. Budynki płoną, ser.
No tak, dodajmy do tego jeszcze więcej bandytów i jeszcze jeden atak. Była to chwila, gdzie królestwo upadło. Dosłownie, walka na tej wyspie to dosłownie jedno wielkie cierpienie.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Nie ukrywając, aż mam ochotę to powtórzyć. Pytanie teraz, czy znowu wyspa, a może coś innego? A my jeszcze się spotkamy.